Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie test kolacji. Kolacji Wielkiego Ryja Rabadzi. Kurde. Powiem wam, z czego jest zrobiona kolacja moja dzisiaj. A więc mamy tutaj miseczkę. Miseczka jest no troszeczkę taka obmuldana. Powiem wam, co jest w tej miseczce. Mianowicie są pomidorki pokrojone w takie małe kawałki. Do tego jest gruszka pokrojona w małe kawałki. Do tego jest dodana sól. Oczywiście troszkę octu, troszkę oleju i trochę przyprawy Maggi. Sosik naprawdę jest wyśmienity. Smakuje super. Sam pomidorek w połączeniu z gruszką. To jest po prostu kuchnia polska. Typowa polska kuchnia. Gruszka z pomidorem. Do tego mam jeszcze hamburgera. Hamburger wygląda bardzo ciekawie. Sami widzicie. O. Jest piękny po prostu. Hamburger składa się z bułki kajzerka kupowanej w sklepie. Takim jednym. Do tego jest zrobiony serek. Serek jest podsmażony na oleju, tak żeby się troszeczkę stwardniał i był elegancki. Do tego jest mięsko. Mięsko to jest karkówka, zmielona karkówka z dodatkiem odrobiny soli, ale nie jest za dużo soli. Do tej karkówki jeszcze dodałem cieciorkę zmieloną. I oczywiście do tego jeszcze dodałem pokrojoną w plasterki cebulę i paprykę oraz kapustę. Zwykłą białą kapustę, żadną kiszoną. Po prostu była to kapusta pokrojona w plasterki, w małe kawałki i przemrożona, przez co stała się miękka.
Ten serek wchodzi normalnie jak, no, nie powiem co, bo bym musiał obrazić połowę sztukmistrzów produkujących jedzenie. Bułeczka jest podgrzana na patelni pod przykrywką, także jest miękkutka, rozgrzana. Konsystencja jest troszeczkę taka łykowata. Dlatego oczywiście jest zrobiona sałatka. Sałatka głównie służy do zmiany konsystencji w bardziej płynną. O! Bardzo dobre jedzenie. Polecam wszystkim. Przede wszystkim jest zdrowe, bo stosunkowo jest mało mięsa. Mięso można zastąpić warzywami, a sami wiemy, że człowiek to jest zwierzę roślinożerne i potrzebuje długo trawić, więc lepiej spożywać dużo warzyw, mięso zminimalizować. Mi się wydaje, że wtedy jest najbardziej zdrowo, no i jest trochę taniej, no i przede wszystkim smacznie. No. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do subskrybowania. Bye bye.